Siema, dzisiaj Ci pokażę, jak sobie zamawiać Jordany jedynki Lowy w różnych kolorystykach naprawdę. Widzicie, na przykład mam takie. E, co, kupiłem sobie, zapłaciłem naprawdę niedrogo, sto coś złotych, więc no, są naprawdę spoko. Pokażę Ci dzisiaj, jak sobie takie zamówić. Bo jest to banalnie proste. Pod Instagramem i pod YouTube'em masz linka, jak sobie w niego wejdziesz, to Ci się wyświetli ta strona. E, co musimy zrobić, to się zarejestrować. Wpisujemy e-mail, hasło, zakładamy konto. Bez tego nie będzie tanio butów, więc jest to ważny krok. Wchodzimy sobie później w buty, możemy sobie wybrać, co chcemy naprawdę tutaj. No ale co, tu są Jordany jedynki Lowy. Wchodzimy sobie, trzeba chwilkę poczekać. W czekaniu widzicie, że wyświetla się stronka. Macie tu właśnie różne parki, różne kolorki, kolorystyki. Naprawdę masa, są naprawdę spoko te buty jakościowo. E, no i co? Wybieramy sobie przykładowo te, wybieramy sobie czterdzieści cztery przykładowo. No i co? Zjeżdżamy sobie w dół, klikamy sobie Agree, klikamy sobie Buy Now, płacimy tam blikiem PayU. E, No i po prostu czekamy sobie trzy dni około, aż wyślą nam takie zdjęcia. Ktoś sobie takie buty kupił, to jest poprzednie jakieś zamówienie. No widzicie, jak to wygląda. Na pewno mu się spodobały, więc sobie je wysłał. Jak sobie to teraz wysłać? Spójrzcie, jak wejdziecie sobie w order, tu macie wszystkie wasze zamówienia, więc możecie sobie tak w miarę co jakiś czas patrzeć, jak to wygląda w miarę z tym zamówieniem. E, No i co, po jakimś czasie, jak dostaniecie właśnie fotki, to będzie to najpewniej już tutaj w warehouse'ie i będzie gotowe to do wysyłki. Więc jedyne co robicie, to zaznaczacie sobie przedmiot, który chcecie wysłać, klikacie sobie submit. E, No i co? No i tam sobie wpisujecie wasz adres, wpisujecie sobie przewoźnika. No i co? Najważniejsze to jest to, że nie kupujecie kota w worku. Ja sobie takie Jordany kupiłem. I no co, jeśli coś się nie podoba lub coś jest nie tak z nimi, lub po prostu bez powodu, możecie sobie to zwrócić bez problemu. Więc jest to też fajne. Oni przyznają naprawdę każdemu ten zwrot, o ile nie są to jakieś takie, wiecie, losowe rzeczy, no, naprawdę taniej, więc no, jeśli to są rzeczy na przykład tutaj wszystkie te z butów, to bez problemu Wam zwrócą pieniążki na konto w ciągu jednego chyba dnia, więc jest to naprawdę fajne, jeszcze raz powtarzam. E, No i co? No i naprawdę butki fajnie się prezentują, one mają fajny materiał, to taki, taki trochę no, jak w aucie, taka alkantara czy coś, naprawdę są ładne. Ja akurat taką kolorystykę sobie wziąłem, żeby po prostu była na półeczce, no ale testowałem sobie, bo chwilę w nich chodziłem, są mega wygodne. Dzięki i cześć.